Siemaneczko widzowie, zapraszam na kolejny odcinek z Jurassic World The Game. Tak, i dzisiaj na pewno będą walki wodnych dinozaurów, tych zwykłych, czyli na przykład Tyrannosaurus Rex czy Spinosaurus, ale zacznijmy od odcinka, muszę sobie tutaj odebrać, bo zawsze są jakieś rzeczy na głowie. Ej, no dobra, coś takiego muszę wykluć. Jakiegoś tu wodnego, niech właśnie się wykluwa. I ten. Zrobimy sobie ten event Megalodona. No dobra, no to zacznijmy od tego eventu. Takie średnie dinozaury. Więc ten. Zaczynamy. Okej. To już się chłopy biją. Ała, bolało. No dobra. Teraz bym mógł zmienić i mu bardzo mocno przypierdzielić, ale i tak bym go nie załatwił. Zadał 800 ileś, ale 800 ileś to nie wystarczy, aby go zniszczyć. Chyba 800 ileś, albo 700 ileś. Nie wiem. Coś koło tego, ale Megalodon to może sobie zaatakować tu. Zabiję go? Tak, zabiję. Teraz ten chłop będzie do mnie leciał. Zabije mnie. Ale jednak nie. No, w szoku jestem, bo bot często. O! Dał 4 tarczy? Tak? Bot teraz w tym odcinku jest jakiś silny. Aha, cofam to, co powiedziałem. Znaczy, no nie, nie cofam. Czasami też tak robię. O! Tyk. I gości nie ma, bye bye! No to został ostatni. On bije. Uuu, sporawo, ale ma za to bardzo malutko HP. No jak tak, na takiego wodnego dinozaura to średni jak. No. Nie powiem, że jest jakiś super, ale nie powiem też, że jest jakiś super słaby.
Bo może jakiś z moich widzów ma tego. Jest taki średni, okej. W mojej opinii jest średni. Dobra, pierwsza wygrana. Idzie do mnie. Oj, dziękuję Jurassic World. Super prezent. Ale okej, i tak mam bardzo mało jedzenia dosyć. Bo powiedział, który ma 10 milionów jedzenia, ale okej, nieważne. Według mnie to jest średnio. Widziałem typów, którzy mają więcej, ale niech już będzie. Niech już będzie. Taki dina. Ten jest średni helikopterion. Ataku ma nawet sporo, ale no. Aż tak średnio. Dobra, ten to zrobi, nic nie zrobi. Dam to. Zachowam. On zachował. Zaatakuje, musi. Nie zaatakował, dobra. To teraz będzie. Za dwie tarcze ja za dwa zaatakowałem. Teraz co zrobi? Zachował, zaatakuje, bo to jest bot. Boty zawsze takie są. Za cztery zaatakuje. Nie zrobił tego? Okej, no to ja atakuję za cztery. Dał cztery tarcze. O. Myślałem, że dał. A jednak nie. Dobra. 6. Użyję, bo to bot. Boję się, że mam 4 pod obronę. Albo nie wiem ile, bo nie wiem, ile bot myśli. No dobra, tym go pokonuję. Okej, więc bye bye. Jeden dinosaur. Okej, Lips. Okej, helikopter. Wrażenia nie robi. Ale czy mnie zabije? Nie! Ale był bardzo blisko. No helikopter nieźle. Ale ten no mnie zabije chyba. O, chcę, żeby mnie zabił. Bo chcę tamtym zrobić większy damage. Dobra. I tak bym to wygrał. Zabij mi go. Proszę bardzo. A teraz ty giniesz, więc co? Bye bye! Żegnamy się.
No, mój żółwiczek. Zadowolony z życia, bo chce coś zabić. No, zabił takiego średniaczka, ale dobrze, że jest. Jest ważny w moim składzie. Słabszy od Indominusa? Jest, ale jest. Silny. Okej, no to muszę chyba odkupić se. Albo nie, nie, nie muszę. Próbuję taki, bo jak zginę, przegram, to jestem głupkiem. Nie to, że głupkiem, tylko że mogłem tamtego odkupić, ale spróbuję tym najpierw. Okej, po co ja go... Co ja zrobiłem? Po co ja go zaatakowałem? Ech, no fatalne to było. No i czemu mnie niszczy? Ile to lata? 300. No, mówiłem, coś koło 300. No dobra, ja go nie zabiję, no. No pierdzielę, no i po co ja to dałem? Beznadziejne. Dobra, no i co? No i on mnie niszczy i został mi jeden dinozaur. Świetny jestem. A mało bije, ja nie mogę. Co za... No zachowam, nie. Nie zachowam wszystkiego, bo tamten se zmieni. Pa, pa, pa. Patrz to, patrzcie to. On se teraz zmienia. 500 bije. Widzicie to? Co ja mam teraz zrobić? Zaatakować? To jest bez sensu. Po co ja bym miał go atakować? Ale muszę. 3. Spoko. Może przeżyję. To jest mało prawdopodobne. Dać sobie tarczę? Nie. Zaryzykuję. Dobra, super. Dobra, ten mnie zabijam, nie? Przynajmniej nie, nie zabijam. Okej, dobra, to łatwo gierka. On nawet nie, za nic nie zaatakował, to miałem farta. Dużego. No okej, no 3 tarcze, no ale go zabijam. Bye bye. Tutaj megalodon, tak. Mamy paczkę megalodon. Super. Będę mógł sobie go zrobić na lepszy level. Ale dzięki za megalodona. No i Ankylosaurusa może sobie zrobimy. Tak się przyda do bitki.
Co to jest? A, no może zrobić. Dobra. Gdzie drze on? Ja nie mogę. Dobrze, że nie ma dinozaurów na świecie. Bo bym ogłuchnął tu. Wy może tego tak mocno nie słyszycie, a ja nie mogę. Jak to głośno jest. Help me! Adam, przeżyjesz kod 19, muszę. Dobra, essa kod 19 z tobą. Szybciej! Dobra, już. Uff. Ogłuchnąłem chyba do końca. Ale okej. Ale żyję. Megalodon za to za cash, za to. Mało! To. Tutaj to ja nie będę robił. Ojej! Za silne dinozaury. Ale wezmę walkę. Ale spoko, niech będzie. No dobra. To super. On ma na 2 hity. Po prostu nie, super jest. Super nie. No widzę. 2. Okej, no żyję. No to dobra, nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej. Ja go zabijam. No chyba... No nie, no nie zabijam go, no! Kilka mi zabrakło, 40 ileś mi zabrakło. To jest najgorszy niefart świata. Ała, w piściek dostałem. Ała, bolał. Ehe, ehe. Dobra, giniesz, ale nie była z tobą moja roślino. Okej, dobra, zabijanie. No, w sumie. Czy jakby miał mnie nie zabić, jak ja mogę dać jedną tarczę, a on ma 3 punkty. No to było śmieszne, co powiedziałem. No to 4 muszą polecieć, no i zachowam. No super! Mogłam użyć 3. Patrzymy, co on zrobi. Zaatakuje za 3. Ja go nie zabijam, świetnie. Po prostu super. Nie, nie mam tak. Ile on ma ataku? On ma za mało ataku, żeby go zabić, nie? No oczywiście.
Trzy tarcze. No nie, nie spierdzieliłam, nie. Ile on teraz ma? A, to ma, no dobra, no to może przeżyje. Daj trzy dał. Ja nie mogę, no. Ja pierdzielę, nie wytrzymam. 4 dał. Jedno dał. Super. Dobra. Bot jest tak głupi. Yes, dobra. Chociaż jedna runda. Let's go! 890. Victory! Super! Victory! Cieszę się z victory. Babter zwróci. No, przecież to jest S do pokonania ten chłop. Daję ty i chłopa nie ma. No patrzcie to. Bo ja go zabiję mądrością. Teraz dam tarczę. On mnie może zaatakuje, a może nie, nie wiem. Zaatakowałem za jeden. Dobra. Więc zachowuję. I patrzcie to. On teraz może mnie zabić, jak chce. Oczywiście to zrobił. Ale teraz to on ginie. Bo ja mam, uwaga, uwaga, 5 punktów. No to nawet by wystarczyło 4, aby go pokonać, więc no słaby jesteś. O, super, wygrałem! Cieszę się. Myślałem, że przegram. Tak? Ale jednak poszło lepiej niż myślałem. Okej. Średnio widzę wygraną tej walki, więc może sobie po nagraniu. Aj, dobra. Wygramy to. Mogłem chyba użyć nawet jednego Majungasaurusa, ale wolę już wziąć tego słabszego tam na 30. No ja nie robię diplotatora, to ja nie wiem. Możecie mnie namówić na diplotatora, wydam te.
Bardzo dużo DNA wydam. Drożej niż Indominus Rex, bo jest lepszy niż Indominus Rex. I ja nie mogę, czy mi się to chce tylko robić, nie? Nie będę tak wydawał codziennie na jednego inkubatora. Jak mnie namówicie, to i tak zrobię. Spoko, zrobię, dla mnie to też. Bo powiedział, który ma DNA. Nawet mu nie starczy na ten. Nie, no nie starczy, nawet mi nie starczy na Indominusa. Ale spróbuję. Bam, bam! Fight. Atak. A czemu by nie dać ataku? No nie! To jest najgorszy giefat w moim życiu. No brakuje mi dosłownie 4 punkcików, aby go pokonać. No po prostu, no i on ma teraz ze mnie bekę. Bo ja użyję, no widzicie? 8. Co? Obliczyłam? A beka ze mnie. Oczywiście wy też macie ze mnie bekę. Okej. Beka ze mnie po prostu. Dobra! Argentynozaurus, jesteś S! Chociaż masz fajną hybrydę. Masz szczęście. No to co? Jeden Majungasaurus się pokonał, jesteś fatalny. Nie wytrzymam ze śmiechu. Chodzi mi, jak się drze mój dinozaur. Będę to robił do końca odcinka. Nie no, żart. Żart, żart. Nie, nie, ratujcie mnie, ratujcie mnie. Dobra, cyk. Okej. Jeszcze żyje. Ten chłop ma bardzo mało HP. Jak na rzadkiego. Ale ma pierdyliard. Ma taką, jak na takiego. On ma najwięcej chyba takich rzadkich, nie licząc hybryd.
Prawie mam więcej od jednej hybrydy komunowej. Od ptaka. Tego jednego. No dobra. Słabszy. No lepszego. Victory. Super! Tu, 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 tu. Put, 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 put. Wow. DJ Power dostałem. Więc dobra. Na dzisiaj to wszystko. Jak wam się podobało, możecie zostawić i lajka. Ja was żegnam. To pa!